Dzisiaj zaczynamy temat spalaczy tkanki tłuszczowej. Zaczniemy sobie od T3. T3 to jest syntetyczny hormon tarczycy, który używa się do leczenia niedoczynności tarczycy lub w niektórych przypadkach do leczenia otyłości. Generalnie jeśli jesteś osobą otyłą, masz bardzo duży problem z tkanką tłuszczową i mimo że jesz mniej więcej tyle samo co reszta swojej rodziny, prowadzisz w miarę aktywny tryb życia, a mimo to oni nie są grubi, a ty jesteś, to w tym momencie znaczy, że możesz mieć problem z niedoczynnością tarczycy i radzę ci ją zbadać. Natomiast jeśli jesteś zdrową osobą, uprawiasz sporty sylwetkowe i szukasz jakiejś formy mocniejszego spalania tkanki tłuszczowej niż dieta i aeroby, ponieważ zamarzyło ci się na przykład, nie wiem, dociąć na Sopot <laughs> albo po prostu poprawić swój wygląd, zejść do szokująco niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, no to w tym wypadku T3 jest w stanie ci pomóc. Jest to jeden z mocniejszych spalaczy tkanki tłuszczowej. Ze skutków ubocznych na pewno bardzo źle wpływa na układ krwionośny, przede wszystkim na serce. Przy dużych dawkach, bo oczywiście wszystko wiąże się z dawkowaniem. T3, tak samo jak i inne rzeczy, można dawkować we w miarę bezpieczny sposób. Natomiast przy dużych dawkach, mam tu na myśli 100 mikrogramów, dla niektórych może nawet 75 mikrogramów, jest to też zależne na pewno od wagi. U kobiet maksymalnie 50 mikrogramów się stosuje. Można mieć problemy z nierówną pracą serca, arytmia, można mieć palpitacje. No generalnie może to prowadzić do sporych powikłań, jeśli chodzi o układ krwionośny. Więc to miejcie na uwadze. Natomiast jeśli chodzi o w miarę bezpieczne dawkowanie, to ja myślę, że do tych 75 mikrogramów nie powinno się nic złego nikomu stać. Pod warunkiem, że będziecie stosować się do dwóch pewnych zasad.
Pierwsza zasada jest taka, żeby stopniowo wchodzić na T3, czyli zaczynać dawkowanie na przykład od połowy tabletki, zależy też jakie macie stężenie w tabletce, prawda? Ale przeciętnie najczęściej używana jest Unifarma, gdzie stężenie wynosi 25 mikrogramów, więc zaczyna się od połowy tabletki i co 3-4 dni zwiększa się dawkę o te 12,5 mikrograma, czyli 12,5 mikrogramów, 25, 37,5, 50 mikrogramów i tak dalej. Maksymalna taka dawka T3 to jest 150 mikrogramów, natomiast ja uważam, że bezpiecznie jest nie wykraczać powyżej 100 mikrogramów. Nie jest to moim zdaniem wcale potrzebne i nie daje też efektu, zresztą zaraz o tym powiem. Natomiast wchodzi się powoli, to jest pierwsza zasada. Druga zasada, schodzi się powoli z T3. Chodzi tutaj o to, żeby właśnie uniknąć pewnego szoku, nagłego zwiększenia tego hormonu w organizmie, ponieważ wchodzenie do dawki 50 mikrogramów czy tam 75 w sposób właśnie taki stopniowy pozwoli organizmowi na takie pewne przyzwyczajenie się i tutaj właśnie tych problemów z układem sercowo-naczyniowym nie będzie, albo będą, ale znacznie mniejsze. Natomiast uderzenie nagle dawką 50 mikrogramów czy 75 mikrogramów nawet, co prawda nie dla każdego, bo znam osoby, które zaczynały w ten sposób cykle na T3 i spoko, ale u niektórych może to właśnie skutkować palpitacjami serca, arytmią i ogólnym złym samopoczuciem. Dobra, czyli tak, zejście, wejście stopniowe, to są dwie podstawowe zasady. Jeśli czytaliście na internecie o T3, na pewno czytaliście, że długość stosowania T3 nie powinna być dłuższa niż powiedzmy 6, no maksymalnie 8 tygodni, co jest moim zdaniem bzdurą. To jest rzecz wymyślona, podejrzewam, że z 10 lat temu albo i więcej, kiedy ja w ogóle zaczynałem raczkować w temacie dopingu, to tak się pisało. Natomiast z czasem wynikło, że te informacje to jest mit, który jest wciąż powielany na tych polskich forach o tematyce sportów sylwetkowych. Natomiast Zagraniczni zawodnicy, no i nie tylko zawodnicy zresztą, ogólnie osoby, które zajmują się sportami sylwetkowymi, stosują T3 i to nawet przez cały okres masowy, cały okres redukcyjny. Ja spróbowałem też w ten sposób. Przez 8 miesięcy byłem na T3. Najpierw na masie, potem na redukcji, o czym powiem za chwilę, po co na masie, skoro to jest spalacz tkanki tłuszczowej. Natomiast do 6 tygodni generalnie tarczyca wraca do siebie. To jest tak, że po zakończeniu stosowania T3 podbijamy troszkę ilość węglowodanów w diecie, ze względu na to, że węglowodany stymulują tarczycę do działania. I druga rzecz, idziemy sobie do apteki, kupujemy sobie kelp. Jest to suplement bez recepty, który zawiera w sobie jod, czy jód, jod, jód, nie wiem. Natomiast wiecie, o co chodzi. Jod to jest... On po prostu przyspiesza powrót tarczycy do siebie. On stymuluje też tarczycę do działania, podobnie jak węglowodany, tylko że lepiej. Ogólnie są rejony, w których częściej zapada się w niedoczynność tarczycy i to są rejony, które są pozbawione jodu. Na przykład, nie wiem, teren Bielska Białej, gdzie ja mieszkam. Tutaj częściej zdarza się na przykład niedobór jodu niż nad morzem, gdzie jod jest po prostu w powietrzu. Dlatego warto jest, nawet jeśli nie stosujecie T3, kupować sobie sól jodowaną albo właśnie suplementować kelp. Co dalej? Jeśli chodzi o masę, na masówce T3 jest wykorzystywane z tego względu, że T3 ogólnie przyspiesza utylizację nie tylko tkanki tłuszczowej. T3 przyspiesza utylizację węglowodanów, tłuszczy oraz białek. U osób trenujących naturalnie może polecieć też mięsień, ponieważ tutaj narażamy się jakby na niedobór białka w diecie przy deficycie kalorycznym i sporej aktywności fizycznej, jaka ma miejsce na redukcji. Możemy się po prostu narazić na spadki. T3 po prostu pali fat, węgle i białka, które jeśli nie ma ich za dużo, no to czerpie po prostu z tkanki mięśniowej. Natomiast na koksie jest całkiem inaczej. T3 jakby wzmacnia te procesy anaboliczne. Jak dopada nas stagnacja, dajmy na to mnie, gdzie ja jem powiedzmy 6000 kilokalorii w diecie mam, nie? Na masie.
Próbuję zmienić trening, próbuję może trochę podbić dawki koksu, no nie idzie. W tym momencie co? Trzeba podbić kaloryczność. Ale jak ją podbić, jak ledwo przejadam te 6000 kilokalorii? I tutaj daje się małą dawkę T3 rzędu powiedzmy 25 mikrogramów. Tutaj mówię o takim porządnym T3, nie podróbce, ponieważ w podróbkach te stężenia są zaniżone i może wyjść tak, że suplementujemy sobie te 25 mikrogramów, w rzeczywistości jest tego mniej, a my tak, blokujemy tarczycę podając T3 z zewnątrz, ale ta dawka T3 nie rekompensuje tego, co wytwarzała nasza tarczyca, więc wychodzimy mniej więcej na zero. Musimy wyjść na lekki plus, jeśli chodzi o ten hormon. I tutaj pojawia się szybsza jakby utylizacja tych makroskładników, które zjemy. Czujemy się szybciej głodni, ponieważ szybciej je przerabiamy. Więcej tych rzeczy jest w stanie trafić do naszych mięśni. I tutaj bez problemu wtedy mogę wrzucić powiedzmy 500 kilokalorii więcej, ponieważ w ciągu dnia szybciej staję się głodniejszy. Tak. Natomiast na redukcji ta dawka 25 mikrogramów jest stanowczo za mała. No, moim zdaniem takim odpowiednią ilością jest 50 mikrogramów do 75. Ja do 100 nigdy nie dochodziłem, bo nie uważałem tego za potrzebne. Poza tym dochodzenie do takich dawek powoduje też mocne uszczuplenie glikogenu w mięśniach, ponieważ, tak jak mówiłem, T3 pali fat, pali węgle, pali białko. Uszczuplamy więc też nasz glikogen w mięśniach, stajemy się mega płascy po przekroczeniu pewnej dawki. Oczywiście można to niwelować w jakiś sposób, wchodząc na dietę high carb, gdzie przy deficycie kalorycznym ucinamy tłuszcze, zwiększamy ilość kilokalorii z węglowodanów. Wtedy ta pełność mięśnia w jakimś tam stopniu może się podtrzymać. Dodajemy jakąś tam kreatynę, żeby wiązać więcej wody w tych komórkach mięśniowych. Natomiast nie jest to dalej to samo. Nie mamy takiego nabicia po prostu i ta sylwetka staje się płaska. Jak ktoś się przygotowuje do zawodów, ma w dupie formę na 8 czy 10 tygodni przed zawodami, chodzi tylko o to, żeby wyjść po prostu na pełnej i przy poziomie tkanki tłuszczowej poniżej 10%. Ok, w tym momencie wchodzisz na te 100 mikrogramów, palisz fatu ile wlezie, potem schodzisz z T3 odpowiednio wcześniej, robisz ładowanie i bang, forma idealna. Mały poziom tkanki tłuszczowej, mięśnie pięknie nabite. Wtedy to ma sens.
Natomiast no jeśli nie jest tak, jeśli jednak robisz tą sylwetkę po to, żeby wyglądać dobrze przez dłuższy czas, a nie tylko na zawodach, w tym momencie nie ma sensu wychodzenia powyżej tych 50 mikrogramów. Ewentualnie można też połączyć tę trójkę z klenbuterolem, o którym będzie mowa w następnym odcinku o spalaczach tkanki tłuszczowej, który postaram się przygotować na czwartek albo piątek. Myślę, że bez problemu zdążę. <laughs> Dobra. Co jeszcze chciałem dodać? Chyba tyle. Więc wiecie najważniejsze rzeczy. Wchodzimy na T3 stopniowo, schodzimy z T3 stopniowo. Okres stosowania 6-8 tygodni, o którym pisze się na polskich forach czy artykułach ze stronek ze sterydami, które mają po 10 lat, to jest już mit. Sam osobiście stosowałem T3 przez 8 miesięcy, jakoś nie mam niedoczynności tarczycy. Ma się ją przez pierwsze właśnie 4-6 tygodni, potem przy zastosowaniu kelpu i odpowiedniej diecie, która stymuluje tarczycę do pracy, poziom tych hormonów przy zdrowej tarczycy normalnie wraca. Jeśli masz niedoczynność tarczycy lub nadczynność tarczycy, nie polecam Ci stosować T3. Lepiej skontaktować się z lekarzem, który będzie Wam tą niedoczynność bądź nadczynność tarczycy leczył. Co jeszcze? Chyba wszystko. Mam nadzieję, że wszystko. Do zobaczenia. Cześć.